Dzień dobry, jest środa, 21 sierpnia. Gabriela Stefanowicz, zapraszam na przegląd najważniejszych informacji z regionu, czyli wydarzenia telewizji Streameo. Kto okalecza konie w Miłkowie? Koalicja Obywatelska zaprezentowała kandydatów do Sejmu i Senatu. Państwo Nogacz z Miłkowa nie mają łatwego życia. Od kilku lat ktoś okalecza ich konie. Kilka dni temu postrzelona została 12-letnia klacz.
Chyba nikt normalny by się nie spodziewał takiej sytuacji, prawda? I nikt normalny by się nie dopuścił również do czynu, który dokonano.
Kilka dni temu w Miłkowie nieznany sprawca ostrzelał 12-letnią klacz. Był to już kolejny atak na przestrzeni 2 lat na konie Bartosza Nogacza. Wcześniej z paintballa ktoś strzelał do ogiera, kolejnemu zwierzęciu nieznana osoba podcięła ścięgna. Tym razem dramat rozegrał się wieczorem 15 sierpnia.
Nagle usłyszałem strzał. To była gdzieś godzina 20:40, może 20:45, może 35, nie wiem dokładnie. No i po tym strzale pobiegłem od razu w stronę tego strzału, nie sądząc, że został koń postrzelony, tylko bardziej, że myśliwi polują.
Podbiegłam do niej, zdziwiłam się, bo zawsze podchodzi chętnie do nas. Stała taka osłabiona, taka smutna. Podbiegłam do niej i zauważyłam, że jest postrzelona, prawda?
Państwo Nogacz natychmiast wezwali lekarza weterynarii.
Został wyciągnięty pocisk, taki samoróbka, wykonany z takiego węża, wąż, szlauf, nie wiem, przewód. W każdym bądź razie upchany był prętami jeszcze metalowymi. Miało to średnicę gdzieś około pół cala i długość gdzieś około 5-7 centymetrów.
Tam nie było przypadku, tam nie było... Kula szła prosto tutaj na komorę. Koń miał nie żyć.
Szczęście również było w tym, że ten nabój, pocisk właściwie to pocisk gdzieś trafił, wydaje mi się, że na żebro, bo tak jak tam pierwszy wlot jak jest, no to akurat na żebrze. No i skierował się ku górze, penetrować zaczął pod skórą, między skórą a żebrami, tak na głębokość, nie wiem, sporo tam było, bo on był gdzieś głębokość z dobre 5-7 centymetrów i dalej jeszcze tam się wbił. No, żeby 2 centymetry w bok, czyli między żebra, no to no, marne szanse byłyby na uratowanie tego konia.
Sprawą wyjaśnienia zajścia zajęli się policjanci z Karpacza.
W tej sprawie policjanci szczegółowo wyjaśniają wszystkie okoliczności tego zdarzenia, a w szczególności celem prowadzonego postępowania jest ustalenie osoby, która dopuściła się tego czynu.
Myślę, że ktoś to, co chciał osiągnąć, to osiągnął, mimo że nie był to do końca spełniony jego cel. Ale ból zadał.
Obecnie klacz jest pod opieką weterynaryjną i podawane są jej antybiotyki i środki przeciwzapalne.
Na jeleniogórskim rynku Koalicja Obywatelska zaprezentowała kandydatów do Sejmu i Senatu. Koalicja Obywatelska zaprezentowała kandydatów do Sejmu i Senatu w okręgu legnicko-jeleniogórskim. Do Jeleniej Góry zjechali kandydaci do Sejmu Piotr Borys, Zofia Czernow, Iwona Krawczyk, Ewa Drozd, Konrad Sikora. Nie zabrakło także Jerzego Pokoja, który ubiegać się będzie o mandat senatora. Jednym z głównych postulatów koalicji będzie poprawa służby zdrowia.
Będziemy na festynach, dożynkach z naszym programem, żeby przedstawić tysiącem kandydatów i energią właśnie nasz program, że warto zagłosować na Koalicję Obywatelską i warto ten rząd odsunąć, dać ludziom nadzieję na jeszcze szybszy rozwój, na porządne państwo, a nie państwo prywatne zarządzane z Nowogrodzkiej. To jest rola dzisiaj wszystkich naszych kandydatów.
Proszę Państwa, brakuje leków dla wszystkich tych, którzy leczą się na cukrzycę, którzy cierpią również na choroby nowotworowe i nadciśnienie i szereg innych schorzeń, gdzie do tej pory to był standard,
W naszym programie jest 600 zł więcej netto do pensji dla każdego, kto zarabia do 4000 zł, bo koszty życia rosną, a płace Polaków niestety nie. Będziemy mówić o walce ze smogiem, walce o czyste powietrze, o wielu sprawach.
Chciałabym się zająć na pewno edukacją, bo ta deforma spowodowała, że samorządy mają niewystarczające środki nie tylko już na wdrażanie, bo mamy po, ale na funkcjonowanie wielu szkół. Zajmę się na pewno sportem.
Ułatwianie funkcjonowania burmistrza, wójta i prezydenta to najważniejsze zadanie, jakie mamy do spełnienia. Od samorządu zaczyna się demokracja.
Mamy świadomość, że to są jedne z ważniejszych wyborów po 1989 roku, ponieważ będą miały niemałe znaczenie, będą decydowały o tym, jak będzie wyglądał kraj, będą decydowały, jak będzie wyglądał samorząd mimo wszystko i ich wzajemne relacje.
bo jest tutaj oferta dla każdego, a przede wszystkim dla najsłabszych.
Według Koalicji Obywatelskiej państwo polskie ma być uczciwe, praworządne, skromne i służyć obywatelom. Jak podkreślali kandydaci, ich celem jest uzyskanie w okręgu 6 mandatów do Sejmu. W Starostwie Powiatowym odbyło się spotkanie z przedstawicielami chińskiej prowincji Liaoning. Czy to początek nowej współpracy? Delegacja z chińskiej prowincji Liaoning przyjechała do powiatu jeleniogórskiego na zaproszenie firmy dr Schneider.
Eine sehr wichtige Zusammenarbeit.
Wspieramy się bardzo często wzajemnie, na przykład bardzo często korzystamy z usług specjalistów doktora Schneidera z Radomierza w naszych zakładach. W Chinach kupujemy część asortymentu, części z waszych zakładów produkcyjnych w Polsce, więc ta współpraca Funkcjonuje i jest bardzo ścisła na wielu płaszczyznach i dotyczy od wiedzy technicznej i specjalistycznej po produkt.
Mit bestimmten
Die Zusammenarbeit gerade in der Wirtschaft ist
Przez tak zacieśnianą współpracę możemy zyskać to, że wymiana wiedzy, wymiana technologii w tym zakresie, no i też przede wszystkim wsparcie w naszych projektach, a zwłaszcza wymagań klienta.
Vereinheitlichen, standardisieren.
Przedstawiciele chińskiej prowincji wyrazili chęć współpracy z powiatem jeleniogórskim.
刚才呢 和这个 魏斯 尼夫 这个司机县长，做了 深入的交流。
Bardzo podoba nam się Kotlina Jeleniogórska. Myślimy o tym, by rozpocząć tu współpracę nie tylko gospodarczą, ale przede wszystkim turystyczną i kulturalną.
应该说这边呢，这方 面呢，这个耶兰尼亚古拉这个旅游 资源很丰富，自然风光很秀美。
Myślę, że może być to ciekawa przygoda. Prowincja Liaoning będzie dla Was Polaków bardzo atrakcyjna zarówno turystycznie, jak i technologicznie.
应该说，中国的游客会。
W spotkaniu wzięli udział przedstawiciele różnych branż, od metalurgicznej po lotniczą, którzy żywo zainteresowani byli współpracą z państwem środka.
Szybowce, które są produkowane tutaj w Jeżowie Sudeckim, w zakładzie szybowcowym, który od ponad 90 lat produkuje szybowce. Te szybowce w tej chwili latają we wszystkich zakątkach świata, począwszy od Polski, przez Europę, obie Ameryki, Australię, nawet w Afryce. Także jest to nowy rynek, no i jest szansa się tam pojawić.
Liczę bardzo na to, że tu przedsiębiorcy nawiążą dobrą współpracę, a wiemy, że rynek chiński jest tym rynkiem napędowym, gospodarka chińska i mam nadzieję, że nasi przedsiębiorcy przede wszystkim zyskają na tej współpracy. A jeśli my na poziomie powiatu, samorządu będziemy mogli zbudować im taką platformę do tego, żeby te relacje były dobre, no to jak najbardziej tak, my jesteśmy oczywiście do dyspozycji.
Prowincja Liaoning zamieszkuje 40 milionów osób. Jest ona kolebką industrializacji w kraju. To właśnie tutaj wyprodukowany został narodowy samochód. Prowincja ta posiada wiele surowców, a produkcja galanterii skórzanej jest wiodącą gałęzią gospodarki. Współpraca z chińskim partnerem może pomóc lokalnym firmom w wejściu na rynek azjatycki. Na Polanie Jakuszyckiej trwają prace przy budowie Centrum Sportów Zimowych, a także przygotowania do letniego biegu Piastów.
Na Polanie Jakuszyckiej trwają przygotowania do letniego biegu Piastów. Spory ruch na polanie pojawił się także przy budowie Centrum Sportów Zimowych.
Do tej pory zrobiliśmy pełną mobilizację zaplecza. Mamy w tej chwili już zaplecze na etapie ukończonym. Rozpoczęliśmy prawie miesiąc temu wykopy pod budynki. Głównie w tej chwili kopiemy pod budynkiem B, czyli pod podziemnym parkingiem, bo to jest płytszy wykop i zaraz jak tylko uporamy się z tym wykopem, rozpoczynamy głęboki wykop pod budynkiem głównym, czyli budynkiem A.
Teraz najważniejsze jest to, żeby wykonać jak najwięcej prac przed okresem zimowym.
Przede wszystkim musimy wyjść z ziemi, czyli pokończyć wszystkie roboty, które są związane z pracami ziemnymi, z robotami betonowymi. Ale oczywiście przewidywaliśmy to, że będzie zima, to nie jest, my nie jesteśmy drogowcami, nie zaskoczyła nas, więc będziemy wykonywali to również w technologiach Drutów grzewczych, czyli w technologiach przeznaczonych do betonowania i wykonywania robót w zimie. W temperaturach do -5, nawet i trochę niżej, będziemy w stanie wykonywać jeszcze te roboty. Jak pogoda nie pozwoli, harmonogram to też przewidział.
Budowie centrum towarzyszy spore zainteresowanie mieszkańców regionu, jak i turystów.
Rzeczywiście wszyscy chodzą, pytają się, co niektórzy nawet nie przewidując, że jest budowa, trafiają na plac budowy i proszą, żeby ich przepuścić. Oczywiście nie można, bo <laughs> bezpieczeństwo jest przede wszystkim.
Na placu budowy praca wre, a już w najbliższą sobotę i niedzielę na Polanie Jakuszyckiej odbędzie się letni bieg Piastów.
Letni Bieg Piastów jest młodszym bratem zimowego Biegu Piastów, który zimą odbędzie się po raz 44. Limity mamy wypełnione na połówce, to jest ponad 400 osób, na ultramaratonie 400, natomiast na 11 mamy ponad 300 i on już też prawie wypełniony, ale ponieważ w ostatniej chwili niektórzy rezygnują z powodu kontuzji bądź jakiejś nagłej zmiany planów, więc jeszcze na 11 km można się zapisać. I dzisiaj rano było jeszcze jedno miejsce dosłownie na marsz Nordic Walking.
Dodajmy, że już we wrześniu odbędzie się rowerowa edycja Biegu Piastów.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję serdecznie za uwagę i w imieniu Klaudii Rusek zapraszam na piątkowe wydarzenia.